Witajcie kochani. Dziś krótko będzie, tak mi się wydaje przynajmniej. <laughs> Taki jest plan. Skarby, dziś przeglądałam swój stary blog w poszukiwaniu optymalnego zdrowia i co odnalazłam, to było tłumaczenie książki, którą kiedyś przerabiałam, która się nazywała The Artist Way. I to było generalnie takie poszukiwanie swojego wewnętrznego dziecka, a raczej też odkrywanie swojej własnej kreatywności. Co mnie w ogóle skłoniło do tego, to jest to, że pracuję teraz z koleżanką, z którą wczoraj miałam taką mini terapię na Skype'ie i rozmawiałyśmy o tym, że generalnie w ogóle podczas pracy z ludźmi przez ostatnie 3 lata, z którymi prowadziłam wszelakiego rodzaju terapię, poprawię słuchajcie trochę tą kamerę, żeby mi tu nie spadło, to głównie gdy przerobiliśmy rodzinę i złość na rodziców, i złość na siebie, i na męża, i na dzieci, gdy już wreszcie byliśmy w stanie po odkopaniu się wszystkiego innego dokopać do nas, to zawsze problemy sprowadzały się praktycznie zawsze do jednej rzeczy. Do tego, że ludzie są nieszczęśliwi, gdy nie wykorzystują swojej kreatywności. Dlatego, że większość z nas w dzisiejszych czasach żyje głównie z tej lewej półkuli, z tej, która jest bardzo logiczna. Jednak my mamy dwie półkule i ta prawa w dzisiejszych czasach jest bardzo często przez nas zaniedbana. Ta część nas, która jest kreatywna i ona krzyczy dosłownie, słuchajcie, o uwagę, ona ma tak wiele do powiedzenia. I znów balans, jak ja to zawsze opowiadam, wygrywa. I ja na przykład nigdy nie widziałam w sobie jakiejś duszy artysty, ja nie umiem pisać, ja nie umiem malować, nie umiem śpiewać, nie umiem robić takich rzeczy, znaczy umiem, tak, mogę narysować coś tam, zresztą sami widzieliście mnie, ci ludzie, co mnie śledzą, to od jakiegoś czasu, czy tam oglądają, to ja i piszę, tak, i mówię, i rysuję na swój sposób, dlatego że dawno, dawno temu już właśnie odkryłam, że ja umiem te rzeczy robić, ale nie umiem ich robić tak, jak normy społeczne tego wymagają, czy tak jak ktoś, który widzi poprzez normy społeczne, by to uznał za, o okej, to jest artysta lub to jest robione idealnie czy perfekcyjnie. I to jest to, o czym ja chcę dzisiaj mówić. Ludzie, którzy nie są w połączeniu ze swoją, w kontakcie ze swoją kreatywną stroną, są bardzo często ludźmi nieszczęśliwymi. Nieważne, jak wiele zarabiają, nieważne, czy ich ciało jest idealne, czy nie, czy są w małżeństwie, czy są samotni, czy mają szczęśliwego partnera, czy może związek jest nieszczęśliwy. Naprawdę ten nasz kontakt z tą kreatywną częścią nas jest bardzo, bardzo ważny. I to wcale nie musi być coś, co przyniesie nam sławę, czy nie musi być coś, co przyniesie nam pieniądze.
Ja wiem z własnego doświadczenia, że ja pracowałam zawsze jako kelnerka w restauracji czy jako barmanka większość mojego życia, jednak zawsze z boku miałam oprócz tego jakąś pasję, która nie przynosiła mi pieniędzy przez wiele, wiele lat, jednak była tak wielkim dopełnieniem, była tak naprawdę główną częścią tego, kim ja jestem i co ja chcę robić. I mimo że nie przynosiła mi ona pieniędzy, to ja nigdy jej nie opuściłam. A gdy raz na jakiś czas ją opuściłam, to zawsze cierpiałam, zawsze to się kończyło źle. I znów drugą rzeczą, która nas często powstrzymuje w dzisiejszych czasach, to jest to, że my boimy się robić pewnych rzeczy, bo myślimy, że nie umiemy ich zrobić idealnie. Ten perfekcjonizm, który teraz jest tak propagowany w dzisiejszych czasach w naszym społeczeństwie, często zamraża kreatywność naszą na wieki, słuchajcie. Ja sama, ja nie umiem pisać, tak? Według norm, nie wiem, według mojej pani z polskiego z dawnych lat, ja byłam bardzo zła z polskiego, ja bardzo słabo pisałam. I też według wielu ludzi, którzy czytają mój blog, nawet do dzisiaj, nawet ten stary blog, to wielu z nich się trzęsie na moje błędy ortograficzne, na moje plątanie języków, na moje błędy stylistyczne, brak przecinków, brak dużych liter. Ten, kto do mnie pisał e-maila, a ja jeżeli dostał odpowiedź, to wie, jak ciężko się czyta nawet moje odpowiedzi, dlatego że ja się nie zastanawiam nad tym, jak piszę. I to jest dla wielu ludzi, to byłoby powodem, by nawet nie zacząć czegokolwiek pisać. Ja jakoś, to mnie nigdy nie powstrzymywało. Znaczy może jak byłam młodsza, to ja do głowy by mi nie przyszło, że ja będę gdzieś publicznie coś pisać. Tym bardziej do głowy by mi nie przyszło, że ja będę coś publicznie mówić. To w ogóle nie było ani moim marzeniem tak naprawdę, ani definitywnie ja nigdy nie myślałam, że ja mam do tego zdolność jakąkolwiek. I też tak wielu ludzi mnie krytykowało i na blogu za to, jak pisałam, i w radiu za to, jak mówiłam, i na filmach, a to byłam za szalona i za szybka, a to za wolna i za nudna, a to miałam akcent, a to mieszałam słowa. Po prostu jak ktoś chce się do czegoś przyczepić, to i tak to znajdzie. Jednak z jakiegoś powodu ta chęć kreowania tej nieidealnej sztuki, mojej sztuki, dlatego że ja uważam, że każdy jest w stanie kreować sztukę i dla mnie sztuka nie jest tym, czym nazywa to nasze społeczeństwo na dzisiaj. Dla mnie sztuka jest wszystkim, co wykreowało wasze serce, co wykreowało wasza dusza, co przyszło od was, choćby to miało być krzyż czarny narysowany na białej kartce. Jeżeli to jest to, co wam podpowiada wasza dusza, co wy chcieliście zrobić, to dla mnie jest to wystarczająco dobre. I do czego ja w ogóle dzisiaj chcę was zachęcić, to jest to, byście naprawdę Dali sobie sekundę i znów ja Was tu nie zmuszam, tylko żebyście, zachęcam, tak? Żebyście skontaktowali się ze swoją kreatywną stroną, żebyście zobaczyli, czy jest coś w życiu, co byście chcieli robić na dzisiaj i takie rzeczy na przykład jak o, to nie przyniesie mi pieniędzy, albo o, ja nie umiem tego zrobić idealnie, Was przed tym zatrzymuje. Dlatego, że to nie jest wystarczająco dobra wymówka. I ja jestem dla Was tutaj dowodem. Moje pisanie jest absolutnie nieidealne według norm społecznych. Moje mówienie jest nieidealne. Moje wysławianie się, wszystko, co tylko sobie możecie znaleźć, moje rysowanie moich śmiesznych rysunków. Jednak to jest dla mnie niewystarczającą wymówką, żeby zatrzymać moją duszę od robienia tego, co ona kocha. I znów drogą do tego i kluczem do tego była szczerość z samą sobą. Ja kocham pisać, niedokładnie i nieidealnie. Ja kocham mówić, ja kocham kręcić te filmiki i ja kocham rysować byle jakie swoje rysuneczki, ja kocham robić swoje drobne kartki i nie interesuje mnie to, czy ja na tym zarobię pieniądze, czy nie, absolutnie. I nie interesuje mnie to, czy ktoś mi powie, to jest idealne i jesteś artystą albo nie jesteś. Ja decyduję w każdym momencie, kiedy coś tworzę, że to jest wystarczająco dobre na ten moment. I tylko ja zdecyduję, czy ja chcę więcej i co będzie więcej. Więc ja bym chciała zachęcić wszystkich, byście naprawdę dali sobie minutę szczerości i znów zapytali się siebie, czy jest w życiu coś, co bym bardzo chciał robić, a czego boję się zrobić właśnie z takich powodów, że nie umiem zrobić tego dokładnie, albo jestem za stary, albo nie mam wystarczająco pieniędzy, albo jest już za późno, albo ludzie będą się ze mnie śmieli. Także zachęcam Was do odkrycia własnej kreatywności. Ściskam z całych sił, kocham i całuję.